Antosia, Lucjan i Serce Wulkanu. Antosia i Lucjan, najlepsi przyjaciele, wyruszyli na Hawaje. Słyszałem, że na tej wyspie jest wulkan, który skrywa tajemnicę, powiedział Lucjan, oglądając mapę. Brzmi niesamowicie! Musimy to sprawdzić, odpowiedziała Antosia. Spakowali plecaki i ruszyli w przygodę. Na wyspie spotkali żółwia o imieniu Tico, który mieszkał w cieniu palm. Dokąd się wybieracie, mali podróżnicy? Zapytał Tico spokojnym głosem. Chcemy znaleźć tajemnicę wulkanu, odpowiedziała Antosia. W takim razie musicie być odważni, bo droga nie jest łatwa, powiedział Tico. Tico zgodził się im pomóc i zaprowadził ich do dżungli. Wulkan to magiczne miejsce, ale nikt nie dotarł tam od lat, powiedział żółw. W dżungli było ciemno i słychać było dziwne odgłosy. Nie bójcie się, powiedział Lucjan, choć trochę się bał. Nagle usłyszeli ryk. Z krzaków wyskoczył mały, przestraszony jaguar o imieniu Koko. Nie róbcie mi krzywdy! Uciekam przed wielkim orłem, powiedział Koko. Nie bój się, pomożemy ci, zapewniła Antosia. Koko dołączył do nich, a razem ruszyli dalej w stronę wulkanu. Po drodze musieli przejść przez rwącą rzekę na ruchomym moście. Lucjan, pierwszy ty, powiedziała Antosia, podając mu rękę. Lucjan wziął głęboki oddech i odważnie poszedł na drugą stronę. Za rzeką dotarli do stóp wulkanu, który wydawał się ogromny i groźny. Teraz musicie wejść na sam szczyt, powiedział Tico. Ja boję się wysokości, przyznał Koko. Pomożemy ci, damy radę, razem, powiedział Lucjan. Wspinali się powoli, krok za krokiem, aż w końcu dotarli na górę. Na szczycie wulkanu zobaczyli wejście do jaskini. Czy to tutaj skrywa się tajemnica? Zapytała Antosia. Tak, ale tylko odważni mogą ją odkryć, powiedział Tico.
Weszli do jaskini i zobaczyli wielki, świecący kryształ w kształcie serca. To serce wulkanu! Zawołał Tico z podziwem. Co one robi? Zapytał Lucjan, dotykając kryształu. To serce spełnia marzenia tych, którzy są odważni i pomagają innym, wyjaśnił Tico. Serce zaczęło świecić mocniej, gdy Antosia i Lucjan opowiedzieli o swojej przygodzie. Byliśmy odważni i pomagaliśmy Koko, powiedziała Antosia. Dlatego serce przyzna wam nagrodę, powiedział Tico. Kryształ uniósł się i zaczął migotać tysiącem kolorów. W tym świetle zobaczyli obrazy swoich marzeń. Antosia zobaczyła, jak podróżuje po świecie, odkrywając tajemnice. Lucjan zobaczył, jak staje się bohaterem, który pomaga innym. To jest niesamowite! Zawołali razem. Serce wulkanu przemówiło. Od dziś macie odwagę, by spełniać swoje marzenia. Dziękujemy, powiedzieli i ukłonili się przed kryształem. A co z Koko? Zapytała Antosia. Koko już wie, że nie musi się bać samotności, bo ma nowych przyjaciół, odpowiedział Tico. W drodze powrotnej spotkali wielkiego orła, ale tym razem Koko się nie bał. Teraz wiem, że mam odwagę, by stawić czoła moim lękom, powiedział. Orzeł spojrzał na nich i poleciał w drugą stronę. Jesteś naprawdę dzielny, Koko, pochwaliła go Antosia. Gdy wrócili na plażę, Tico powiedział: Jestem z was bardzo dumny. To była najlepsza przygoda w naszym życiu, powiedział Lucjan. A serce wulkanu dało nam coś więcej niż marzenia. Odwagę, dodała Antosia. Antosia i Lucjan obiecali, że wrócą kiedyś na Hawaje. Czasem najważniejsze skarby to te, które znajdujemy w sobie, powiedziała Antosia. I w naszych przyjaciołach, dodał Lucjan. I z uśmiechem wsiedli na łódź i popłynęli ku nowym przygodom.